Dzień dobry, kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądał drugi dzień naszych kurek. Zapraszam. Nasze dziewczynki dzisiaj dalej sobie siedzą w środku. Zaraz Wam to dokładnie pokażę. O, zobaczcie. Chyba jest im tam naprawdę dobrze. O, proszę. Mają wszystko w środeczku, wodę, jedzonko, rozsypane ziarno. No cóż, będzie tu niezłe sprzątanie. Nie przeszkadzamy im uciekać. Zgodnie z waszymi instrukcjami włożyłam im te jajka do jajnika, żeby wiedziały, że to jajnik, a nie sypialnia. Ale jajek naszych jeszcze nie ma. Więc my dalej grzecznie czekamy, nie przeszkadzamy im, aż wyjdą sobie tutaj na wybieg. Dzisiaj Silka sobie wyszła tutaj na ten balkonik i na nim stała, ale nie odważyła się dalej zejść. No więc uzbrajamy się w cierpliwość i czekamy, aż nasze dziewczyny zechcą wyjść i może przejść się na ogród, na trawkę. No ale na razie takich chęci nie ma. Więc wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za rady i wszelką pomoc. Oczywiście ja bardzo dziękuję Bartkowi z Kurzych Plotek za wszelką pomoc, radę, bo Bartek jest osobą bardzo doświadczoną i bardzo dużo wie na temat kur. No więc ja grzecznie czekam i życzę wszystkim w takim razie miłego dnia i dziękuję za dużą ilość lajków, miłych słów. No i pozdrawiam.